Obowiązki od dwa do pięć C, S R D, dobra, nie będę mówił, bo mnie to denerwuje. To sobie później zobaczycie w prezentacji, <laughs> ale to są, to są jakby, to jest rzecz, która o tyle jakby zmieni nasze życie, że z jednej strony my wychodzimy z węgla, który jest jakby dla Polski kluczowy, więc pozbywamy się najtańszego surowca, z drugiej strony nie mamy żadnej alternatywy. Jak byłem na studiach M B A, i to już było jakiś czas temu, to był ze mną taki kolega dość wysoko postawiony w jednej, w jednej z elektrowni i on powiedział, że nie ma możliwości, żebyśmy nie mieli w Polsce wyłączania prądu tak około dwa tysiące dwudziestego siódmego do dwa tysiące trzydziestego, że będzie jak za komuny trzeci, piąty stan zasilania, dlatego że my nie będziemy w stanie jakby obsłużyć bez węgla, e, całego zapotrzebowania na energię w Polsce. I trochę mnie to zmartwiło, bo on był dobrym, e, dobrym fachowcem, więc, e, nie brzmi to dobrze. Dobra, dekarbonizacja to sobie mówiliśmy. Logistyka cyrkularna i opakowania wielokrotne, czyli coś, co nam się nasuwało od zawsze, czyli zawsze nam się wydawało, że dobrze by było mieć opakowania, które będą do nas wracać, ale zazwyczaj funkcjonowało to tylko w zamkniętych sieciach dystrybucji, czyli centrala do swoich oddziałów, no bo wiadomo, że od klienta, od klienta nie wracało.